Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe. Witajcie w kolejnym update'cie a propos mojego eksperymentu z dietą ketogeniczną. Jesteśmy już w tygodniu 11 bądź nawet i 12. Zapraszam. Po tym czasie 10-11 tygodni mogę powiedzieć, że na pewno już w pełni mój organizm przyzwyczaił się do takiego jedzenia wysokotłuszczowego. Na pewno też ja zacząłem już mieć wszystko ułożone, jeśli chodzi o produkty, które kupuję, jeśli chodzi o ilości jedzenia, które jem i wszystko naprawdę działa bardzo dobrze w moim organizmie, gdy jestem na tej diecie ketogenicznej od już tak długiego czasu. Ponadto treningi też wróciły do normy, jest siła, chociaż trenuję trochę mniej niż wcześniej z różnych względów. I też tak jakby poziom stresu i różnych rzeczy, które się dzieją w życiu też oprócz jest trochę większy niż zwykle. Dlatego bycie na tej diecie ketogenicznej czy jedzenie w stylu ketogenicznym, gdy już wszystko mam ustawione, wiem co jeść, wiem jakie produkty wybierać, jest dość proste. Także nawet gdy nie mam za dużo czasu, nawet gdy jestem często w biegu, to mogę sobie nawet w sklepie kupić jakąś tam przekąskę, czy mogę nawet prosty, szybki jakiś obiad sobie zrobić, gdy nie mam czasu. No, mam wiele opcji, potrafię już tak jakby się dostosowywać, używając tej diety ketogenicznej do mojego życia. Nawet w takich sytuacjach jak teraz, że nie mam za dużo czasu wolnego, że mam dużo rzeczy, którymi się muszę zajmować. I to jest duży plus. Jeśli chodzi o wagę, to jesteśmy obecnie na 87 kg, czyli jakieś 1,5 kilo do ostatniego update'u. Może się wydawać to mały spadek i w zasadzie dobrze, bo nie celuję w jakieś dużo szybsze spadki wagi, bo wiadomo, jak chcemy spadać, chcemy zrzucać, to dobrze, żeby to szło wolno, żeby jak najmniej tkanki mięśniowej poświęcić. I też ponadto zacząłem ponownie brać suplement zwany kreatyną, która też sprawia, że trochę więcej wody w organizmie zostaje, trochę człowiek jest cięższy. Także to też może mieć wpływ na ten wynik, jeśli chodzi o spadek wagi. Wciąż nie liczę kalorii, wciąż jem wewnątrz tych makro ketogenicznych, ale bez zbędnego przejmowania się ilością jedzenia. Jem tyle, ile chcę zjeść. Kolejna rzecz, dał mi tu Jan komentarz, że czemu nie zrobisz sobie badań, żebyśmy zobaczyli, czy jesteś zdrowy na tej ketogenicznej diecie, jak to tam twój organizm zniszczyło, czy nie zniszczyło, bo przecież to ci zniszczy organizm, tak wielu mówi ludzi, lekarzy.
innych takich. Mógłbym to zrobić, tylko trochę nie mam czasu i nie mam ochoty, nie lubię chodzić po lekarzach, ale zupełnie przypadkowo jeden z ludzi, których lubię oglądać, który tworzy rzeczy, tworzy treści o ketogenicznej diecie i też trenuje, dlatego go tak lubię, to Keto Kocur i ten Keto Kocur się przebadał, także tu Ci film zalinkuję. Możesz zobaczyć wyniki badań krwi gościa, który nie jest tak jak ja na ketogenicznej diecie 10 tygodni czy 11, tylko jest na niej już 3 lata. 3 lata to już kupa czasu, także coś tam powinno mu wyjść, jeśli byłoby coś nie tak. Z tego co wiem, z tego co widziałem na tym filmie, to wszystko jest w porządku, także krytycy tej diety, krytycy tego stylu jedzenia na pewno muszą szukać jakiegoś innego obiektu do ataków. Albo może mogą zawsze mówić, że to będą złe wyniki za 10, 15, 20 lat. No zawsze znajdziesz jakiś powód. Ja na ten moment, w którym jestem, chciałem powiedzieć tylko tyle, że czuję się bardzo dobrze na tej diecie, czuję się w formie na tej diecie i nie czuję powodu, żeby sięgać po słodycze. I to jest jak dla mnie największy plus, o czym już mówię zresztą chyba od tego pierwszego filmu. Ale co zauważyłem, to też ogromna popularność, jaką ten temat się cieszy i podejrzewam, że razem z tą popularnością przyjdzie wiele ludzi, którzy będą oczekiwać, że ta dieta im po prostu uratuje życie, że zmieni świat, nie tylko ciało im zmieni, zmieni im umysł, zmieni im wszystko, wszystko będzie super, odkąd wejdą na tą dietę, bo nawet ja, który jasno mówię, że nie jestem ekspertem dietetycznym, tak? To, co robię na tym kanale, to jak jem, to są przecież moje rzeczy, ja się tylko tu dzielę z wami tym jako eksperymentem. I jak ktoś się już mnie pyta, jak tam coś robiłem, jak mi coś wyszło, jakbym tutaj doradzał, to znaczy, że jest mega zapotrzebowanie i też mój kanał nie jest kanałem o diecie głównie, a te filmy o diecie ketogenicznej zauważyłem, że sprowadzają tyle ludzi, którzy szukają tych treści, nawet na kanał gościa, który po prostu sobie testuje pewne rzeczy, że ta popularność pewnie się wkrótce odbije. Odbije się w sposób, o którym na razie sobie nie zdajemy sprawy. Czyli wydaje mi się, że zacznie to za chwilę być ta dieta ketogeniczna na pytaniu na śniadanie czy innych kolumnach w gazetach i zacznę być albo mega krytykowana, albo zacznie być też puszowana przez jakichś celebrytów i za niedługo zobaczycie, że z tego wyjdzie jakaś tam dziwna papka i będziesz traktowany, jeśli komuś powiesz, że twoja dieta jest wysokotłuszczowa, to będzie o tobie myślał jak o jakimś hipsterze, kurczę, który nie wiadomo co to robi i który się Skacze na jakieś najnowsze trendy. Ja nie podchodziłem do tego nigdy z tej strony, po prostu od dłuższego czasu już chciałem spróbować tego stylu jedzenia, a że akurat <laughs> spróbowałem go, gdy jakaś niesamowita popularność wybuchła tego tematu. To samo mówi zresztą tutaj Tomas, którego Wam też zalinkuję, po angielsku o tym mówi i mówi, jak już w Stanach zaczęli robić produkty, które mają keto w nazwie i ma taki produkt keto w nazwie, na przykład jakiś keto chleb, on tam mówił przykład i popatrzył, jakie ma statystyki ten keto chleb i miał tak z 11 gram białka, 26 węgli i 12 tłuszczy. Sprzedawany jako keto chleb. Dlaczego? Zapytał się sprzedawcy. No dlatego, że ma dużo tłuszczu, no to już jest keto, nie? Także <laughs> wkrótce wydaje mi się, że coraz więcej zacznie tego napływać, zacznie napływać zaczną napływać marketerzy, którzy będą chcieli, kurczę, się zarobić na tej famie, czy na tej fali popularności. Rozwiną się kanały i zwiną się kanały, które o tym mówią tylko. No bo ile ostatecznie można mówić o jedzeniu? Ile ostatecznie można mówić o tym, że musisz jeść 75% tłuszczy, 20% białka i 5% węglowodanów? Ile można mówić o tym, które te źródła tłuszczy są dobre, a które złe? Ileż można mówić o tym, jakie powinno być ratio omega-6 do omega-9? Nie ma niestety nieskończonej ilości treści, które można mówić na te tematy non-stop. To jest tylko dieta, to jest tylko jedzenie. Gdzie przejdziesz na keto, wbrew pozorom, twój świat się nie odmieni całkowicie, tak? Odmieni się może twoje zdrowie, odmieni się twoja sylwetka, odmieni się twój sposób myślenia o niektórych rzeczach, ale nie będziesz innym człowiekiem, gdy zaczniesz być ketogenikiem, uwierz mi. Gdy próbujesz tą dietę ketogeniczną i jakoś się źle czujesz po miesiącu czy 4 tygodniach, no zacznij eksperymentować z jedzeniem jednak węglowodanów może co jakiś czas. Możliwe, że dla Ciebie to będzie potrzebne i że nie będziesz mógł zrobić takiego przejścia drastycznego na keto na 100%. Szczególnie gdy ćwiczysz, szczególnie gdy ćwiczysz i też ćwiczysz przede wszystkim aerobowo. O kurczę, wiercą. Bo wtedy może Ci być bardzo ciężko, żeby to zrobić. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław, Życie Poczciwe. Myślę, że to jest finałowy update o mojej diecie ketogenicznej. Chyba że chcecie czegoś więcej się dowiedzieć, chcecie więcej pytań. Na pewno dalej zostaję na tym stylu jedzenia, na pewno służy mi w wielu aspektach, ale coraz bardziej, szczerze mówiąc, obawiam się tego trendu, który nadchodzi. Coraz bardziej obawiam się tych zasięgów, które to zapytanie keto dieta ma i jak to wpłynie na całe postrzeganie i całe wszystko, co jest wokół. Już mnie niektórzy w pracy nazywają Jerzym Ziębą za to, że mówię coś o diecie ketogenicznej, także naprawdę to nie tego się spodziewałem, robiąc takie filmy, jak robię.
Dzięki bardzo za oglądanie, pozdrawiam, cześć, do zobaczenia.